Dyrektor i grono Szkoły Podstawowej nr 7 imienia Tadeusza Kościuszki w Kłodzku serdecznie zapraszają na spacer po naszej szkole. To szkoła nie tylko z pięknymi widokami z okien, ale przede wszystkim z szerokimi widokami na przyszłość. Od pierwszej klasy, pod opieką nauczycieli oraz ze wsparciem rodziców zaczynamy swoją przygodę z nauką, poznajemy swoje zainteresowania i rozwijamy swoje pasje. Biblioteka szkolna jest bardzo chętnie przez nas odwiedzana. Bogaty księgozbiór w liczbie 15 700 woluminów to w większości nowości wydawnicze dla młodszych i starszych czytelników. Biblioteka aktywizuje czytelników, organizując konkursy, akcje czytelnicze oraz spotkania z ciekawymi ludźmi. Patronem naszej szkoły jest Tadeusz Kościuszko, bohater narodowy wsławiony walką o odzyskanie niepodległości w czasie zaborów. W 2019 roku Kłodzkie Koło Związku Sybiraków przekazało nam sztandar oraz cenne pamiątki, które z dumą eksponujemy z szacunkiem do historii. Oprócz nauki dużą wagę przywiązujemy do aktywności fizycznej oraz rozwijania zainteresowań sportowych. Mamy możliwość trenowania różnych dyscyplin sportowych w uczniowskim klubie sportowym Znicz. Możemy brać udział w zajęciach wrotkarstwa i łyżwiarstwa szybkiego. Zaplecze sportowe to również boisko wielofunkcyjne, tor wrotkarski i siłownia. Mała sala gimnastyczna jest wykorzystywana na zajęcia ogólnorozwojowe w edukacji wczesnoszkolnej, zajęcia gimnastyki korekcyjnej i akrobatyki. W naszej szkole znajdują się dwie profesjonalne pracownie językowe ze stanowiskami wyposażonymi w słuchawki. Nabywamy tu i rozwijamy kompetencje językowe, współpracując z wolontariuszami z Europejskiego Forum Młodzieży. Profesjonalnie wyposażone dygestorium chemiczne umożliwia przeprowadzanie doświadczeń. Nie ulega wątpliwości, że nasze pomoce dydaktyczne do nauki chemii ułatwiają i uprzyjemniają każdą lekcję, przyczyniając się do lepszego zapamiętywania treści edukacyjnych. Świetlica to miejsce, gdzie spędzamy miło czas przed rozpoczęciem i zakończeniem lekcji. Możemy tutaj odpoczywać, rozwijać zainteresowania i skorzystać z pomocy w nauce. Nigdy się nie nudzimy, ponieważ bierzemy udział w różnorodnych zajęciach plastycznych, muzycznych czy ruchowych. Często spędzamy czas na świeżym powietrzu, korzystając z placu zabaw. Rodzice mają możliwość zapewnienia nam ciepłego, pełnowartościowego obiadu. Posiłki gotowane są na miejscu z wykorzystaniem pieca konwekcyjno-parowego, umożliwiającego przygotowanie potraw bez tłuszczu. Smaczne i zdrowe obiady spożywamy w czystej i kolorowej jadalni. Uczymy się w jasnych, przestronnych klasopracowniach, bogato wyposażonych w pomoce dydaktyczne i sprzęt multimedialny.
Kłodzka Siódemka, idąc z duchem czasu, stawia na nasz rozwój w dziedzinach matematycznych, cyfrowych i informatycznych. Oferuje zajęcia z kodowania, robotyki, kreatywnego i logicznego myślenia. Jako jedyna szkoła w Kłodzku posiada bardzo bogato wyposażone zaplecze do zajęć rozwijających kompetencje technologii informacyjno-komunikacyjnej. Pracujemy z takimi robotami jak mBoty, Fotony, Ozoboty czy Lofi. Oprócz tego posiadamy liczne gry i zestawy klocków Corbo, EduMatrix i Scotty Go. Hołdujemy tradycji, patrząc w przyszłość.
Sponsorem filmu promocyjnego szkoły jest firma Hydroizolacje Piszczek.